Koncert świąteczny nieco inny niż te, które oglądacie od lat.
Jezus malusieńki leży wśród stajenki, płacze z
Edyta Górniak. Świątecznie. W Boże Narodzenie o 18:35 w Jedynce.
Choćbyś starał się unikać ulubionych potraw, z czasem twoja wątroba może potrzebować wsparcia. Weź szybką kapsułkę Verdin Max raz dziennie, by wesprzeć metabolizm tłuszczów w wątrobie i zapobiegać ich odkładaniu. Verdin Max. Maksymalne wsparcie wątroby w jednej kapsułce.
W sklepach stacjonarnych Maxi Zoo odkryj nasze niskie ceny na prawie 600 produktów. Teraz mokra karma dla kota Gourmet Gold 85 gramów za 2,99. Maxi Zoo.
Też kręci was jedzenie? Tu rundka na śledzika, tam pędem coś na ostro, a potem ciśniecie na żeberka z kapuchą. Prosta droga do zgagi i niestrawności. Od razu weźcie Famotydynę Ranigast. Jedyny taki lek, który działa szybko i długo. A wy jedziecie dalej. Może dacie radę przyjąć jeszcze puchar. To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania. Nie przekraczaj maksymalnej dawki leku. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą. Famotydyna Ranigast. Najszybszy długodystansowiec na zgagę.
Na śmichy chichy.
Na najdłuższy łańcuch świata.
Nastrojenie.
Mam czas. Na wspólne chwile mam czas.
Weź pożyczkę w Providencie z doradcą lub przez internet. RRSO 15,01%. Jeśli pożyczysz 4000 zł, całkowita kwota do zapłaty niecałe 4312 zł. Provident.
Ciebie nie bolały plecy? Bardzo bolały, ale wziąłem APAP Extra.
APAP Extra szybko usuwa nawet silny ból. Ekstra składnik przyspiesza i wzmacnia działanie leku. To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania. Nie przekraczaj maksymalnej dawki leku. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą. APAP Extra. Zaskocz silny ból. A na przeziębienie weź nowość. Usuwa katar, zwalcza ból, udrażnia zatoki. APAP Przeziębienie Max.
Przeceny na święta w Media Expert. Teraz smartfony, smartwatche, gogle VR, słuchawki bezprzewodowe, depilatory świetlne, głośniki mobilne w super niskich cenach. A do tego do 40 rat 0%.
Xenna Ekstra Komfort. Gdy męczysz się z zaparciem. Wybierz Xennę Ekstra Komfort, która zawiera najwyższą dawkę substancji leczniczej. Wystarczy jedna tabletka, by usuwać zaparcie. Xenna. Gdy stawiasz na silne rozwiązania. Xenna. Stworzona do działania. Silna z natury. To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania. Zwróć uwagę na przeciwwskazania. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą. Jesienią wolisz herbatkę? Odzyskaj lekkość siebie z Xenną. Tylko jedna saszetka dziennie.
Czasami drobne zmiany prowadzą do spektakularnych efektów. Z wypadaniem włosów jest podobnie. Wystarczy zmienić szampon na DX2 przeciw wypadaniu włosów. Szampon DX2 wzmacnia cebulki włosów i włosy odrastają odporniejsze na wypadanie. Tak po prostu. Zmień swój szampon na DX2 i powstrzymaj wypadanie włosów.
Rodzinny obiad ledwo się zaczął, a ja już czuję się pełny. Silne wzdęcia? Weź Espumisan Max z wyższą dawką symetykonu, który skutecznie rozwija pęcherzyki gazów. To jest wyrób medyczny. Używaj go zgodnie z instrukcją używania lub etykietą. Espumisan Max. Szybka ulga od silnych wzdęć.
Mój sposób na zdrowie? Wigor, multiwitamina. Mam zdrowie, odporność i to coś.
Wigor multivitamina z adaptogenami, ashwagandą i reishi. Pomysł na prezent dla zdrowia Twoich bliskich? Wigor multivitamina lub Wigor Plus Cardio.
Nie pozwól biegunce się rozszaleć. Weź Stoperan, który szybko uspokaja pracę jelit. Stoperan na 100% z tobą.
To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania i tylko wtedy, gdy jest to konieczne. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
Nagłe wezwania są zmorą wielu mężczyzn. Normalne funkcjonowanie może blokować ucisk powodowany przez prostatę. Prostamol Uno spowalnia jej rozrost i pomaga kontrolować oddawanie moczu. Wezwij Prostamol Uno i odzyskaj kontrolę. Po męsku. Przed użyciem zapoznaj się z treścią ulotki dołączonej do opakowania, bądź skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą, gdyż każdy lek niewłaściwie stosowany zagraża Twojemu życiu lub zdrowiu.
Szanowni Państwo, jestem bardzo szczęśliwa i wzruszona, że mogę zaprosić Państwa na koncert świąteczny nieco inny niż te, które oglądacie od lat.
Jezus malusieńki leży wśród stajenki, płacze z
Edyta Górniak. Świątecznie w Boże Narodzenie o 18:35 w Jedynce.
Rodzice dobrze wiedzą, że zdrowe dzieci to szczęśliwe dzieci. Dlatego, gdy pojawia się gorączka lub ból oraz w przebiegu przeziębienia, Nurofen działa potrójnie. Przeciwgorączkowo, przeciwbólowo i przeciwzapalnie. Obniża gorączkę już w 15 minut i działa aż do 8 godzin. To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania. Nie przekraczaj maksymalnej dawki leku. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
Czy pozwoliłabyś dziecku zarwać nockę?
W życiu.
A ty pozwoliłbyś dziecku wyjść bez czapki w taką pogodę?
Jasne, że nie.
Juvit, dbaj o siebie jako dziecko.
Juvit to witaminy w formie leku z prostym składem odpowiednim dla dzieci, ale w sam raz też dla dorosłych.
To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania. Nie przekraczaj maksymalnej dawki leku. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
Serce bije szybciej, bo idą święta, a w Pepco wiemy, że jak święta, to bliscy, goście, prezenty i radość z bycia razem. Jak święta, to Pepco.
Moje wnuki zawsze wiedzą, jak mnie uszczęśliwić. Jestem Marek i przez 30 lat byłem inżynierem w największej polskiej firmie paliwowej. Moja żona żartowała, że nasze życie ma piękny zapach paliwa. Byłem szczęśliwy, ale wiedziałem, że nasza firma ma większy potencjał i miałem rację. Orlen to dzisiaj międzynarodowy koncern. Lubisz te stacje? Jest ich coraz więcej. Orlen to także 6 rafinerii oraz flota gazowców, dzięki którym gaz trafia do naszych domów. Produkuje energię z wiatru i ze słońca, a już wkrótce także z atomu. Orlen wytwarza też nawozy dla polskich rolników. Bez zaangażowania Orlenu trudno sobie wyobrazić polski sport czy kulturę. To naprawdę wielka sprawa. Jestem dumny, że jestem częścią tej historii. Zresztą nie tylko ja. Orlen dla Polski.
Grypa. Nie chcę się męczyć. Biorę Gripex, który działa na wszystkie te objawy. Gripex działa i ja działam. To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania. Zwróć uwagę na przeciwwskazania. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
Jeszcze dziś w Jedynce. O 20:30 Korona Królów Jagiellonowie. Ostatni premierowy odcinek w tym sezonie. O 21:10 psychologiczny pojedynek dobra i zła w filmie Prawnik z Lincolna. A następnie thriller 88 minut. Czas na rozwiązanie zagadki dobiega końca.
Święto skoków w Zakopanem. Jak co roku tuż przed Wigilią biało-czerwone orły przylatują do stolicy Tatr.
No i powiewają już te wszystkie biało-czerwone flagi.
Na Wielkiej Krokwi medaliści olimpijscy i mistrzowie świata wyłonią najlepszego polskiego skoczka przyszłego roku.
Wysoko leci nad zeskokiem! Piękny skok Dawida!
Mistrzostwa Polski Zakopane. Konkurs indywidualny mężczyzn. Piątek 17:55 w Jedynce.
Boże Narodzenie to czas, gdy świat ogarnia radość.
A ludzkie serca otwierają się na drugiego człowieka.
W tej ciepłej i pełnej miłości atmosferze przyłącz się do naszej akcji Reklama Dzieciom.
W pierwszy dzień świąt o godzinie 20 proszę, obejrzyj specjalny blok reklamowy.
Z którego dochód w całości zostanie przeznaczony na pomoc dzieciom, które najbardziej potrzebują wsparcia.
Razem możemy zrobić coś naprawdę wyjątkowego.
Niespodziewany ból przerywa wasze wspólne chwile? Weź Nurofen Express Forte, który uwalnia się już po minucie i działa aż do 8 godzin. To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania. Nie przekraczaj maksymalnej dawki leku. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
Cillit Bang. Zero tłuszczu, bez szorowania.
Tłusty brud wokół kuchenki powstaje po każdym gotowaniu.